Poland can into space. W dzisiejszym odcinku ta rakieta poleci na Marsa. Łaberyk!
Ale musimy na nią się trochę uważać, bo szkoda było ją zniszczyć po tylu godzinach pracy przed pierwszym startem.
Czapeczka i lecimy. Tworząc ten kanał wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo, ale nie ma rzeczy niemożliwych. Dobra zabawa połączona z nauką to coś, co wszyscy uwielbiamy i taki cel przyświeca Global Squadowi. Konstrukcja rakiety to nie jest nic prostego, ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Będzie wybuchowo, trochę niebezpiecznie, ale czego się nie robi w imię szalonej nauki. Miłego oglądania! Pierwsze, co trzeba było zrobić, to przygotować szkielet rakiety. Do tego posłużyła nam rura za 30 zł, trochę kleju, gwoździe i jeszcze parę innych rzeczy. Eryk z Tomkiem to najlepsi inżynierzy, więc efekt był bardzo zadowalający.
Nie przegiąłem. <laughs> No nie. Tak, 4 sztuki koło, rozumiesz? To nie ma opcji, żeby ją gibnęło w którąś stronę. No te stateczniki są dosyć dobrze się trzymają. Ładujemy już tą rurę i ją dokręcamy, panie, na wkręty jeszcze. Proszę, proszę, patrzcie, kleimy tutaj pierwszy człon rakiety. Dobrze.
Ale ładnie wygląda.
No, panie.
Dobra, słuchajcie, klej nam wysechł, będziemy się teraz pakować, pakujemy manatki i jedziemy wystrzeliwać naszą rakietę. Ze względu na bezpieczeństwo udaliśmy się na oficjalny poligon Global Squadu tuż za naszym miastem. Gdzie jedziemy? Chciałbym wiedzieć, co to za język.
Żabka, żabka, żabka.
Żabka, żabka, żabka. Dobrze, macie włączone cały czas awaryjne. Sami wiecie, trzeba było coś na szybko wrzucić na ząb. Rozumiem, że przystanek na hot doga teraz? Tam, tam, tam. Tak.
No niestety mamy problem z naszym statkiem towarowym, który przewozi rakietę, ponieważ nie chce odpalić. Dobra, uruchamiamy protokół popych.
No niestety, jak to z maluchami bywa, nie chciał nam odpalić.
No, zepsuł się.
No ale poradziliśmy sobie.
Dawać! Czekaj, rozpędź, rozpędź, dawaj, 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 dawaj!
Idziemy dalej. Tylko sznurówkę zawiążę.
Cześć, Bydziu. Cześć. Pozdrów widzów. Pozdrowionka, widzowie.
Dobra, słuchajcie, ja czekam na chłopaków, aż za chwilę podjadą tutaj z resztą rzeczy. Mam nadzieję, że zaraz przyjadą, bo mamy jeden mały problem, a właściwie to się tego spodziewałem. Musimy wykosić całą trawę z tyłu, ponieważ no tutaj mamy nasz domek. No i tam zrobimy cały poligon do startu rakiet. Tylko, o, dobra, są już i panowie, więc za chwilę się dowiedzą, że musimy wykosić całkiem sporo trawy. Siema. Ej, słuchajcie, jest sprawa. Musimy wykosić trochę trawy. Chodźcie, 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 zobaczycie, jak wygląda sytuacja.
Nie! To pomysł jest.
Chodźcie, chodźcie. Jak tam ci idzie?
Nie słyszę!
Życzki dla każdego i lecimy.
Dobra, to zaczynamy koszonko, bo za chwilę musi być nasz poligon gotowy.
Nie, to jest za dużo.
My próbowaliśmy, Kuba już tam. Działa! Ale działało jeszcze przed chwilą.
Co się stało?
O, kręciła się trawa wokół tego. O.
Potrafi przeorać każdy kamień. Do tej pory było mówione, że się nie da, że kamienie to jest przeszkoda, że wysiądzie silnik. Proszę bardzo, przejechałem po trzech kamieniach i dalej kosi.
Widzicie, już udało nam się tutaj wykosić piękną trawkę. Jest idealna, idealna pod lądowisko rakiet. Chłopaki się spisali na medal. Okej, słuchajcie, podzielimy się teraz na dwie drużynki, stworzymy dwa różne napędy rakietowe. Tutaj Tomek z Erykiem stworzą swój napęd, ja z Kubą, ponieważ to jest specjalista od tematów wybuchowych, zrobimy nasz napęd rakietowy. Ten napęd, który wygra, użyjemy do głównej rakiety. Pytanie teraz tylko, o co się zakładamy. Ja proponuję tyśka na drużynę, żeby było bardziej emocjonujące. Myślę, że
Czy po 500 na łebka?
5 stówek na łebka.
tak, 500 na łebka. Pasuje?
Stać nas? Damy radę?
No, teraz tak, teraz tak.
Damy radę.
Okej, no to w takim razie ten napęd, który wygrywa, tym poleci główna rakieta. No chyba, że będzie trzeba pomieszać. To gotowi jesteście?
Ba!
Przez niego nic nie przejdzie, nawet myśl. O, patrz. Zobaczył muchę, zobaczył muchę. Cała pan to zasada. Tacy goście mają zasady.
No Eryk, dawaj, dawaj! Dawaj, Eryk, dawaj, Eryk! Wow. Brawo, Eryk. My wokół ten garnek.
Ja bym troszkę tu wyrównał.
Tu, o. Garnek obsypmy w koło.
Takim luźnym.
Mamy piasek. Wprawdzie z odrobiną żwiru.
Ale też to.
Ale myślę, że to nie zawadzi. Jeszcze jedno może takie. Leć, Eryk. Zobaczymy, czy teraz nam się to ładnie uszczelni.
O, teraz jest szczelnie. Tak. Jak to wytrzyma ciebie, to wytrzyma i rakietę.
Dobra, uciekaj.
Tomek. I mi się wydaje, że za mało towaru. O! Kurde, ciężko jest tak wycelować. O, udaje ci się. O, robi się wir, robi się wir. Koryguj na jedną stronę. Strażak, który robi ogień.
Muszę wywiercić aktywatory, które będą powodowały wybuch balonu, który będzie w środku tej butelki, co spowoduje reakcję chemiczną, która postanowi tą oto naszą prowizoryczną rakietę wyrzucić wysoko do góry. W tym momencie zmiana na amunicję gładkolufową. To zrobimy to w ten sposób. Na razie od tej strony przekręcimy. Czy promień się zgadza? No, zgadza się.
Start na grubo.
No proszę Państwa, no. Jednak co głowa myśli, to ręce robią. Jeden.
<laughs> No, no dobra.
Powiem tak. Działa. Dziękuję. Szanowni Państwo, przy całym przedsięwzięciu musimy jeszcze dokonać parę mniejszych eksperymentów, jak chociażby to, czy ląd koloru zielonego będzie potrafił przenieść swój ogień z jednego końca na drugi, przy czym nie jest to jednorodna laska lądu, natomiast są dwie małe sklejone taśmą. Także, Eryku.
O! O! Przeszło na drugi! Uciekł nam, co prawda, uciekł, ale przeszło na drugi. Ale nie sądziłem, że ląd może być taki lotny.
Dobra, słuchajcie, robimy tutaj dziurkę w naszej konstrukcji rakiety. Dziurka jest, ok. Myślę, że w sumie wystarczy. Co?
Udało się.
Dobra, mamy to. Ok, wkładaj. Dobra. Pal! No dobra, SpaceXowi też się nie od razu udało. Więc teraz spróbujmy zrobić większe ciśnienie.
Nie myślę, nie myślę.
Mamy to, dawaj! Here we go.
3, 2, 1, uwaga!
Dawaj! Uwaga! Pożar! Strażak!
Dobra.
Niestety z bólem serca obawiam się, że
Wodę mamy.
Woda tu mamy.
przegraliśmy, ale to się zaraz okaże. Będziemy mieli jeszcze jedną próbę, ale mamy teraz testy generalne, więc zobaczymy, jak tam sobie radzi ich napęd.
Pytasz? Może, słuchajcie, tylko patrzcie wysoko w niebo.
Przepalać?
No, odpalaj, ale poczekaj, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Brawo, o, nasza poleciała bez ognia.
Poleciałem wyżej bez ognia! O! No ale damy radę jeszcze! Może zostawmy tak.
Dobra, i uciekaj.
Wow!
Ląd musimy zrobić, ale od dołu.
A co górę trzeba uszczelnić?
A górę trzeba uszczelnić. Dobra. Skrop, ale dosłownie parę kropli dosłownie.
Dobra. Uwaga, podejście numer 3.
Znaczy nie daj. Dosłownie wlej ociupinę tu po ściance, po samej ściance.
Dobra. Tak.
Dobra.
Odpalamy?
No, poczekaj. Dawaj.
I co?
Piąteczka!
Ale poleciała tylko na tyle.
Dobrze, nieważne, ale poleciała.
Ale wyżej niż wasza.
Dobrze, ale teraz nasza rakieta, więc mam nadzieję, że jesteście gotowi na to, że przegracie.
Dawaj.
No, dawaj, dawaj.
Słuchajcie, my mamy naszą tajną technologię, o której oni jeszcze nie wiedzą, więc spokojnie. Wykorzystamy teraz to, no. Trzeba trochę pooszukiwać. Na szczęście zamówiliśmy parę sztuk, słuchajcie, z Niemiec, takiego tutaj cudeńka. To jest silnik rakietowy. <laughs> Więc spokojnie. Jeszcze się nie spodziewałem, co się stanie. Szanowni Państwo, jak sam Kuba powiedział, nadchodzi atrakcja wieczoru z naszym autorskim napędem. Jesteście gotowi?
Brawa, brawa, brawa dla przegranych od razu. Dobra, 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 dobra.
Oszukane! Oszukane!
No i co? Kto przegrał?
Oszukane! Nie, nie akceptujemy tego.
Dobra, panowie, słuchajcie, no nieładnie, bardzo nieładnie używać profesjonalnego napędu. No, ale wam wyszło. Przyznaję, że wam wyszło. Rakieta pięknie poleciała w chmury.
Bo no jednak ten tysiak to was trochę zaboli za kieszeń, a my trochę oszukiwaliśmy. No to pójdziemy na taki układ, że po prostu tym razem nie musicie nam dawać. Ale następnym...
Ojej, ale są wspaniałomyślni, nie?
Hojni. Oszukali, a teraz was...
Tak.
Dobra, uznajemy to.
Ale powiem wam... Ale...
Dobra.
Słuchajcie, ponieważ nie założyliśmy wcześniej odzieży ochronnej, no to musimy ją założyć i na przyszłość, jak będziecie robić jakieś eksperymenty, to o niej pamiętajcie.
Tak, żeby było, o, tak, tak ustawiam. O, ale jak ja napuszczę kleju, dobra? Okej.
Dobra, przenosimy ją na stół.
Okej, to chodźcie, to przenosimy rakietę na stół i lecimy z nią. Słuchajcie, musicie trzymać kciuki, mam nadzieję, że tym razem nam się uda.
Dobra. Przyklejam.
Po całym ciężkim dniu pracy mamy gotową rakietę, no i przyszedł czas ją odpalać.
Już?
Uwaga,
Mogę?
Już!
uwaga!
Mogę?
Odsunąć się!
Wszyscy w bezpieczną odległość.
Gotowi?
Gotowi!
Uwaga, uwaga!
Już! Startuję! Startuję!
Uwaga!
7, 10, 9, ignition sequence start.
Leci.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
O, na bok, uciekajcie na bok.
All engine running.
Uwaga!
Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour.
No i spłonęła niczym rakiety Elona Muska.
Rakieta Elona Muska!
Może się uda kolejnym razem. Wtedy, kiedy zastosujemy większą ilość silników.
Oj tak! Więcej znaczy lepiej! Mamy o połowę mniej napędów, ale wydaje nam się, że raczej powinno i tak zadziałać.
Spróbujemy w ogóle bez prowadnic i zobaczymy, czy wtedy ją uniesie do góry. No bo teraz mieliśmy wtopę.
Czy w naszą stronę?
Mieliśmy wtopę niestety z prowadnicą, bo żeśmy przez przypadek skleili rakietę na stałe do grotu, który ją miał prowadzić. Musimy się chować.
Dobra, tym razem się uda. To jest ostatnia próba. Jak się nie uda, no to będzie ciężko.
Ląty.
Ile mamy tych lądów? 3, tak?
Tak, więc będę miał jeszcze mniej czasu na ucieczkę.
A to ty chcesz to zapalić?
No, dokończę dzieła, które zacząłem.
A kto to zapali?
Dobrze, dokończyć <laughs> dzieło.
Dobra.
Lecimy, ostatnia próba.
Dobra.
Startuję dronami. Konsola.
Dobrze, powiem to tak. Może to być trudne. Chować się wszyscy.
Czekaj! Tak, dobra, startujemy.
Może? O, Eryk, odpalaj.
Tak. Odpalaj.
Tak!
Uwaga!
Gotowy? Start!
Uciekać! Wszyscy! Uwaga! Leci!
Dobra, słuchajcie, po całym ciężkim dniu nasza rakieta ostatecznie chociaż trochę wzbiła się w powietrze. Niewykluczone, że jeszcze spróbujemy następnym razem, ale przynajmniej wystartowaliśmy.
Damy radę.
Ona waży prawie 2 kilo i podleciała do góry, więc
O, nie wiem, czy nawet nie więcej niż dwa. Ale tak jak rakiety Ilona, wróciła z powrotem na swoje miejsce.
<laughs> na swoje miejsce i żyje! Dobra, słuchajcie, dziękujemy wam za dzisiaj.
<laughs> Brawo my!
Mam nadzieję, że wam się podobało i następny odcinek już niebawem. Trzymajcie się.
See ya!
Cześć!
Cześć!